Photoshop umożliwia nam zmianę koloru ust. Na początek wybieramy w oknie warstwy nową warstwę dopasowaną z balansem kolorów. W oknie tego narzędzia ustawiamy pożądany kolor ust. Zmieniam opcję na cienie i również wybieram odpowiedni kolor. To samo robię z opcją światła. Jak widzimy, nasze całe zdjęcie zmieniło kolor. By to zmienić, wybieram kolor tła na czarny, a narzędzia na biały. Teraz klikam kombinację kontrol i Delete, co spowoduje utratę koloru. Powiększam zdjęcie kontrol plus. I wybieram pędzel z białym narzędziem i czarnym tłem oraz kryciem sto procent w trybie zwykłym. Teraz pokrywam nim dokładnie usta, starając się nie wyjechać poza brzegi. Jak widzimy, usta są zbyt intensywne. By to zmienić, w oknie warstwy zmieniam krycie do około czterdziestu procent. Gotowe. By nanieść poprawki, klikamy dwukrotnie w warstwę balansu koloru. I ponownie ustawiamy suwaki, dobierając optymalny kolor.